Witajcie, z tej strony Ququz. Dzisiejszą recenzję poświęcę na zestaw numer czterdzieści cztery zero czternaście Jet Rocka. Pamiętam, że wiele osób było zainteresowanych tym zestawem oraz jego funkcjonalnością. Dlatego też bez dłuższych ceregieli proponuję zacząć właściwą recenzję. Opakowaniem jest kartonowe pudełko. No, muszę wam powiedzieć, że dosyć spore jak na tego rodzaju zestaw. Przednia ilustracja to przede wszystkim nasz robak chaosu, dosyć spore logo Hero Factory, informacja o punktach do gry internetowej, no i logo Brain Attack, czyli podserii Hero Factory. Po drugiej stronie mamy przedstawioną główną funkcjonalność, czyli otwierany wizjer znajdujący się przy głowie naszego bohatera, informacja o możliwości wystrzeliwania naszych dział plazmatycznych, możliwość odczepienia głównego bohatera od jetpacka, informacja o składanych skrzydłach. Na dole mamy informację z kolei o tym, w jaki sposób możemy odczytać punkt do gry. Boki opakowania to przede wszystkim ostrzeżenia przed złymi dziećmi, które lubią połykać elementy. Kolejne powtórzenie ilustracji tytułowej wraz z napisem Jet Rocka, głowa w skali jeden do jeden oraz logo LEGO Club. No to co, wypadałoby rozpakować nasz zestaw. A oto i zawartość naszego opakowania. Instrukcja, arkusz naklejek, dwa elementy wrzucone luzem oraz trzy woreczki, dwa większe i jeden mniejszy. W swojej ostatniej recenzji z serii Hero Factory mówiłem, że instrukcja była pomięta i wyglądała tak, jakby ją ktoś za przeproszeniem krowę z gardła wyciągnął. Tutaj sytuacja jest zupełnie inna. Tutaj nie trzeba było żadnej tekturki usztywniającej, dlatego że książeczka już sama w sobie jest sztywna. Jest bardzo przyjemna w odbiorze i wydaje mi się, że budować się też będzie bardzo prosto. Zobaczmy w takim razie do wnętrza. No mamy tutaj na pierwszych stronach komiks z Hero Factory. Z tą jedną różnicą, że grafika jest teraz znacznie większa niż w przypadku zwykłych robotów. No i zaczynamy składać robota. Czarne klocki otoczono białą obwódką. Dzięki temu całość lepiej się buduje, zwłaszcza wieczorem. No i tutaj mamy już złożonego robota. O, i naszą ukochaną buźkę. Nie strzelać do dzieci. I spis elementów. Trochę tych klocków jest, przede wszystkim takie bardziej technikowe. Kolejna reklama do gry internetowej. Z tym, że zastanawiam się, co oznacza ten tysiąc, bo jeżeli na opakowaniu pisze, że dostajemy trzy tysiące punktów, a tutaj, że tysiąc, czyli co, że w zestawie otrzymuję łącznie cztery tysiące, czy to po prostu jest kwestia tylko samej reklamy? Chyba że to jest błąd w wydruku, nie wiem.
W każdym bądź razie instrukcja, jak wpisać ten kod, jest tutaj widoczna. No i mamy tutaj z drugiej strony screeny z gry. Tutaj już mamy reklamę innych zestawów z tej serii. Ten smok wygląda całkiem obiecująco. Widziałem parę wideo recenzji i wbrew pozorom, bo się tutaj troszeczkę taki ubogi może wydawać, ale wbrew pozorom jest całkiem dobrze przemyślany. Ma kilka ciekawych patentów i muszę się poważnie zastanowić, czy warto na niego polować, czy nie. Jednak sto złotych piechotą nie chodzi. Tutaj mamy innych opryszków. Reklama z serii Chima, tym razem tych dużych figurek akcji. No trochę ich jest. Ale muszę wam powiedzieć, że bardzo przyjemnie się to ogląda. Tutaj jest kolejna reklama tej aplikacji magicznej na smartfony. Lego Club oraz nasz dzieciak.
Eee, składaj wreszcie! Eee, składaj wreszcie! Składaj wreszcie ten zestaw, chcę się pobawić! Eee!
Model posiada dość sporo ciekawych elementów. Pierwszymi elementami, które mi rzucają się w oczy, są białe panele rodem z serii Technic. Ogólnie tutaj są dosyć ciekawe, przezroczyste elementy. Zarówno elementy opancerzenia, jak również przednia szyba czy ostrza. Zadowolony jestem również z naramienników, dlatego że zwykle jest tak, że jeżeli one są dołączone do zestawu, to ich liczba nie przekracza liczby jeden, a tutaj mamy aż dwie takie sztuki. Nasz model jest bardzo wygodny w trzymaniu, zapewnia to właśnie taki specjalnie wyprofilowany tył. W większości są to klocki z serii Technic, chociaż nie brakuje też elementów dedykowanych dla serii Hero Factory. Myślę tutaj o tym ostrzu. Ten czerwony element, który tutaj trzymam palcem, o dokładnie to, to jest nic innego jak dźwignia, która umożliwia uruchomienie mechanizmu. Mechanizm ten polega na tym, że jeżeli nacisnę tą dźwignię, wyskakują skrzydła do góry oraz działka. Z tyłu modelu najbardziej rzucające w oczy są silniki. Każdy silnik to jest tak naprawdę biały panel technikowy wraz z kołem, który wystąpił już w serii Power Miners. Bodajże około dwa tysiące dziewiątego czy dwa tysiące dziesiątego roku. I muszę wam powiedzieć, że takie połączenie wydaje się co najmniej ciekawe. Chociaż oczywiście nie brak tutaj pewnych nieścisłości konstrukcyjnych. Chodzi mi głównie o to, że wszędzie tutaj występują szpary konstrukcyjne.
A oto skrzydła. Muszę powiedzieć, że projektantom udało się całkiem nieźle je wyprofilować. I to nie wszystko, co oferuje nam skrzydło, bo poza ładnym wyglądem i poza tą funkcjonalnością, która umożliwia nam otwieranie i zamykanie skrzydeł, te skrzydła są po części regulowane. To ostrze możemy trochę przesunąć i w ten sposób wyregulować. Oprócz tego wszystkiego skrzydło posiada jeszcze pociski. Wystarczy tutaj wypchnąć z tyłu i powinno wyskoczyć. O, wyskoczyło. Prosto na podłogę pełną kurzu. Nasz bohater posiada jeszcze dwie duże wyrzutnie. One naprawdę strzelają. I beczka. Lądowanie z telemarkiem. Jeśli myślicie, że to koniec, to znaczy, że jesteście w błędzie. Jeżeli tutaj weźmiemy, przytrzymamy tą przednią część naszej kabiny i damy ją tutaj do góry, otworzymy ją, wówczas uwolnimy naszego bohatera i będzie można go wyjąć. Odczepiamy tutaj jedną rękę, tutaj drugą rękę i z tyłu jest jeszcze jeden zaczep. Nie wiem czy... O! Troszkę go tutaj widać. Jetpack odkładamy na bok i możemy przyjrzeć się naszemu bohaterowi. Przyjrzyjmy się zatem bliżej naszemu głównemu bohaterowi. Jakby to powiedzieć, no... Nie chciałbym być złośliwy, aczkolwiek wydaje mi się, że mamy do czynienia już z mocno zaawansowanym anorektykiem. Rocka, byłeś całkiem niezły w trzeciej serii, potem zacząłeś chudnąć, teraz chudłeś tak makabrycznie, że aż nie chce mi się na ciebie patrzeć. Do tego wzrost koszykarza z N B A, no sam nie wiem, co o tym myśleć. Przyjrzyjmy się zatem artykulacji. Nogi oczywiście to standard teraz Hero Factory, wcześniej w Bionicle. Uginają się na wszystkie możliwe strony, nie ma większych problemów. Powiedziałbym nawet, że zakres ruchowy jest tutaj trochę za duży. Swoją drogą mogliby już stworzyć jakiś nowy kształt tego klocka, dlatego że on się już powoli trochę przyjada, poza tym on jest trochę, no nie wiem jak to opisać, trochę za długi. Jak przystało na serię Hero Factory, nasz bohater posiada na brzuchu coś w rodzaju takich zatrzasków. Żeby je otworzyć, wystarczy je łatwo odsunąć i mamy bezpośredni dostęp do rdzenia.
Zakres ramion jest całkiem niezły, zresztą podobnie jak nóg. To jest mocna strona właśnie tej serii klocków. Bardzo mi się podoba ten naramiennik i znajdę na pewno dla niego zastosowanie. Tylko niech się skończy recenzja. Może gdyby tutaj obudować go jeszcze trochę, wyglądałby trochę lepiej, bo teraz to jest kiepsko trochę. I przyjrzymy się głowie. Głowa prezentuje się tak. Podobnie jak z innymi częściami ciała można dowolnie obracać. I w dodatku możemy otwierać i zamykać wizjer do oporu. Pomijając na chwilę wygląd naszego bohatera, drugą taką największą wadą, jaką on posiada, to jest problem z ustaniem. Dlatego, że naszego bohatera bardzo łatwo przewrócić. I teraz pomyślmy chwilę, jeżeli w takiej zwykłej pozie, bez swojego plecaka, nasz bohater ma problemy z ustaniem, to co dopiero z tym plecakiem? Według mnie w tej właśnie części projektanci się nie postarali. I to mnie w sumie zastanawia, bo jeżeli bohater ma sam problem, żeby ustać, to po co go jeszcze doładowywać dodatkowym uzbrojeniem? Pozornie wydaje się, że nasz bohater nie jest uzbrojony w nic poza swoim plecakiem. Jeżeli jednak odczepimy te ostrza i przyczepimy tutaj do rąk, powstaną całkiem zacne miecze. Na wypadek jakiegoś starcia ręcznego bezpośredniego z przeciwnikiem. Jak widzimy, zwykłe szeregowe figurki naszych bohaterów są niższe od naszego pseudo-koszykarza i chyba mają lepsze proporcje. Jednak te nogi Roki trochę mi tutaj nie pasują. Co jak co, ale obie figurki są bardzo pozowalne. Hero Factory jest chyba najbardziej pozowalną serią, która obecnie występuje w firmie LEGO.
E, nie oddam ci mojej cnoty.
I na koniec taki mały dodatek, mój egzekutor wzbogacony o dodatkowe skrzydła. Z boku plecak przypomina trochę takiego mechanicznego ptaka. Dość problematyczne jest ustanie jetpacka, dlatego że on nie ma tutaj żadnej podpórki poza tym ogonem, która umożliwiłaby mu wstanie. Ewentualną podpórką można uznać naszego bohatera, ale bez tego bohatera no, nasz plecak w ogóle już nie ustanie. Najwyższa pora zrobić małe podsumowanie. Zestaw czterdzieści cztery zero czternaście posiada sporo ciekawych patentów, zwiększających jego funkcjonalność. Powiem Wam, że byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, kiedy pierwszy raz w praktyce mogłem zobaczyć, jak to wszystko działa. I prawdopodobnie mechanizm uruchamiania skrzydeł zastosuję w swojej konstrukcji. Niestety projektanci nie wysnuli wniosków z wcześniejszych wpadek, tak więc nasz główny bohater jest anorektycznie chudy, a jetpack posiada sporo szpar i szczelin, które przecież można by bardzo łatwo zapełnić częściami. Cóż, myślę, że mimo wszystko zestaw jest wart kupna, ale pod warunkiem, że będzie on na jakiejś promocji czy na jakiejś wyprzedaży. sto pięćdziesiąt złotych za to coś to troszkę jest za dużo. Tak czy owak zastosuję go w swoim modelu, więc nie powinienem narzekać. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, cześć.